Z nami Mariusz Wach, świeżo po przylocie z U S A i widać, że w Stanach Zjednoczonych chyba oddychałeś wręcz boksem, bo schudłeś sporo, tak mi się zdaje.
Tak, dzisiaj, dzisiaj ważyłem z rana sto czternaście kilo, więc, więc e, na tydzień przed walką jest, jest wszystko ok. No, tak jak powiedziałem e, po tamtej walce, że, że do tej walki będę chciał ważyć sto trzynaście kilo, tak, tak będzie. E, ciężkie treningi były, ciężkie treningi, ciężkie sparingi, więc ta waga sama mimo woli musiała powolutku schodzić.
Przypomniałeś sobie te czasy, kiedy gdzieś tam wspinałeś się w rankingach do walki z Władimirem Kliczko, to mniej więcej był podobny obóz do tamtych czasów?
Na pewno podobny, ale też, też troszkę inny, bo, bo nowego trenera tam miałem w Stanach i troszkę takie nowe elementy wprowadzał, gdzie, gdzie to była całkowita takie nowość, tak, bo sparowałem po, po, po dwanaście piętnaście rund z czterema partnerami, więc, więc to była naprawdę jakaś nowość, ale z czasem uważamy, że to, że to naprawdę myślę, że, że wyjdzie na, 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 na pozytywnie, na tak. E, teraz tylko delikatną złapać świeżość, szybkość i, i myślę, że za tydzień że będzie wszystko, wszystko w porządku.
Na początku tych przygotowań trenowałeś tylko z Jamesem Alim Bashirem, później dojechał Piotr Wilczewski i w międzyczasie pojawiły się w mediach sprzeczne informacje odnośnie jednego trenera, odnośnie drugiego trenera. Kto będzie pierwszym trenerem w narożniku? Czy James Ali Bashir też przyjedzie do Polski w ogóle być w twoim narożniku?
Nie mam pojęcia, no ja zawsze to powtarzałem, czy, czy jak byłem w, tej, w Polsce, czy w Stanach, że moim pierwszym trenerem jest Piotr Wilczewski, to, to, to nie podlega żadnej dyskusji, wszyscy o tym wiedzą. E, Al-Bashir tak samo o tym wie. E, no, o decyzji, czy, czy przyleci, e, będzie, będzie mój menadżer i, i pewnie Mariusz Kołodziej o tym decydował. Zobaczymy, jak, jak nie będzie miał jakichś innych, innych planów, to, to najprawdopodobniej przyleci, ale, ale to jeszcze nie jest przesądzone.
Ale to tak mówisz, jakby generalnie obecność Jamesa Aliego Bashira w narożniku była ci trochę obojętna.
Tak, bo on mi nic naprawdę, tak naprawdę nie, za wiele nie podpowie. No, Piotr Wilczewski jest ze mną od, od paru dobrych lat, lat i, i, i jego, jego głos liczy się dla mnie, najwa-, jest najważniejszy w tym narożniku, czy, czy, czy będzie to taki trener, czy inny jakiś e, inny asystent, to, to jest rzecz drugoplanowa. No, najważniejsze jest to, żeby, żeby Piotr Wilczewski był w narożniku. I tyle.
Mhm.
Ile w przeszłości toczyłeś sesji sparingowych z Gbengą Oloukunem? Jeszcze za czasów, kiedy jeździłeś do Niemiec na sparingi?
No, parę tych sparingów z nim stoczyłem, tam, tam byłem z, z dwa albo trzy razy u niego, ty, tylko i wyłącznie u niego na, na sparingach. E, w tamtym okresie, to było parę lat temu, parę, parę dobrych lat temu. E, prezentował się naprawdę, naprawdę solidnie, wiadomo. E, przez ten okres na pewno nie, nie zapomniał, jak się boksuje, e, nabrał jeszcze większego doświadczenia, e, więc, więc do dzisiaj jest na pewno niebezpiecznym zawodnikiem, będzie trzeba uważać od samego początku na, na, na jego mocne uderzenia, wy, wyjść skoncentrowanym i zrobić swoje.
Mhm. Wspominasz o tych jego mocnych uderzeniach. Wszyscy wiemy, jak to jest w środowisku bokserskim. Czasami o sparingach krążą legendy. Pewnie dotarła do ciebie taka plotka, bo gdzieś tam moje uszy się obiła kilka razy, że Gbenga Oloukun kiedyś mocno cię na sparingu naruszył. Czy to prawda?
Nie, nie, ja już czytałem o swoich sparingach już naprawdę bardzo wiele, że byłem nokautowany, że, że przegrywam, nigdy, nigdy nie leżałem na deskach, nigdy nie, na żadnym sparingu nie dostałem mocnego ciosu, żeby, żeby zapamiętać ten cios. Sparowałem naprawdę e, z herosami wagi ciężkiej e, na całym świecie i od żadnego zawodnika nie, nie, nie dostałem mocnego ciosu, również od, od, od mojego rywala również nie dostałem.
Mhm, ale potwierdzić chociaż, czy Oloukun to faktycznie jest pięściarz, który naprawdę ma ciężką rękę?
I w tamtym okresie był niebezpieczny, był, był takim agresywnym, agresywnym zawodnikiem. Zadawał dużo ciosu, bo on wtedy nie ważył zbyt wiele. Był, był jak na wagę ciężką w miarę lekki, dobrze się poruszał na, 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 na nóżkach. E, Sylwetką również, również imponowała mi jego muskulatura, sylwetka. Wiadomo, już e, od tamtego okresu już troszkę minęło, już nie, nie, nie ma jakiegoś promotora, więc, więc wyjeździ na różne wyzwania, gdzie, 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 gdzie jego ta kariera albo raz wygrywa, raz przegrywa, ale, ale nie boi się wyzwań i dla niego to jest kolejna walka, dla niego kolejna przegrana czy wygrana to, to jest bez różnicy. Ja, ja tą walkę muszę wygrać i, i to u mnie, na, na mnie ciąży jakieś tam e, brzemię jakiegoś takiego myślenicy, że, że ja muszę wygrać tą walkę. On może ją przegrać, może ją wygrać, tak? Przegra, nic się nie stanie, wygra, e, jakiś malutki plusik złapie, tak? A ja, ja tą walkę muszę wygrać, czy, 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 czy w jakikolwiek sposób, czy na punkty, czy przed czasem, ale ja muszę wygrać.
Mhm. Ale do tego pojedynku podchodzisz jako do kolejnego wyzwania, no bo Był powrót, potem był Travis Walker, wydawałoby się, że poprzeczka jeszcze pójdzie do góry. Tymczasem jest Oloukun yy, i czy to jest poprzeczka do góry, czy ten sam poziom, czy takie podtrzymanie aktywności po prostu? Jak to traktujesz?
Ja od pewnego momentu e, każdy pojedynek dla mnie jest bardzo ważny. Każdy, do każdego pojedynku to jest być albo nie być, bo jak, jak przegram jakiś kolejny pojedynek, to wiadomo, że już e, praktycznie będę pogrzebany, e, pogrzebany, tak? Więc, więc do każdego pojedynku muszę, muszę być solidnie przygotowany i ta, ta moja forma cały czas rośnie e, od mojego powrotu na ring. E, to będzie trzeci, trzeci pojedynek, więc, więc e, te moje przygotowania idą cały czas w górę, więc, więc e, e, to nie jest mój, mój szczyt jakichś tam e, marzeń, walka z tym zawodnikiem. E, myślę, że, że w najbliższej przyszłości, w niedalekiej przyszłości przyjdą te naprawdę mocne wyzwania, gdzie będę przygotowany fizycznie i psychicznie do takich pojedynków. Gdzie, gdzie, gdzie ten pojedynek jest jakąś otwarciem jakiejś malutkiej furtki do, do tych wielkich, naprawdę wielkich wyzwań.
Przed twoim powrotem na ring mówiłeś, mniej więcej dwa lata sobie daję na dojście do kolejnej walki o Mistrzostwo Świata. Minęło od tego czasu tak mniej więcej pół roku i wygląda na to, że na przykład taka walka z Wilderem byłaby gdzieś możliwa, jeśli byś dostał taką ofertę, bo gdzieś to można by było sprzedać, bo przetrzymałeś dwanaście rund z Kliczką, więc na pewno byłaby to ciekawa oferta. Jakie są plany? Czy, czy teraz podczas tego pobytu w Stanach rozmawiałeś z Mariuszem Kołodziejem na temat tych twoich najbliższych miesięcy, zakładając, że z Oloukunem wszystko pójdzie po twojej myśli?
Tak, jakieś wstępne rozmowy były przeprowadzane, ale tak jak wspomniałem, że, że, że nie lubię rozmawiać, no, czekam na ten pojedynek. Mariusz Kołodziej ma, ma przyjechać tutaj na tą galę. E, po gali piętnastego marca siadamy w niedzielę, siadamy do, do, do stołu i będziemy, będziemy rozmawiać. E, ma, mam mi jakieś jeszcze przedstawić konkretniejsze, e, konkretniejsze jakieś e, propozycje, ale to dopiero, tak jak mówię, w niedziela piętnastego, piętnastego marca.
Kiedyś mówiło się, że być może dojdzie do twojej walki z Tysonem Furym. Ty o nim mówiłeś, że to jest chyba e, gruby klocek i chętnie byś go, czy tam wolny, wolny klocek. I on generalnie wypowiedział się o tobie w takich samych słowach, jak analizował, analizował rywali Krystiana Hammera, ale chyba wygląda na to, że on teraz będzie dążył do walki z Kliczko. Czy gdzieś, gdzieś może słychać w kuluarach, czy ta walka jest możliwa wciąż twoja z Furym?
Nie, na razie nie, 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 nic, nic nie słychać. E, Tydzień temu, w tamtą sobotę walczył, wygrał, wygrał w ósmej rundzie, ja wygrałem z tym samym zawodnikiem w szóstej, więc, więc
Jesteś lepszy.
czy jestem lepszy? No, no, nie wiem, no, ale nie ma, nie ma żadnych, nie ma żadnych rozmów na razie na ten temat oficjalnych, na temat tego pojedynku. Tak jak wspomniałeś, e, on będzie dążył do pojedynku z Kliczką w Anglii, więc, więc, więc to jest naprawdę dla niego priorytet. E, coś się mówi o, o lecie, tak, na lato. I dlatego pewnie będą i on i jego promotorzy dążyli, żeby, żeby zorganizować gdzieś na, na jakimś wielkim stadionie ten, ten pojedynek z Kliczką, więc, więc walka ze mną będzie musiał sobie odpuścić na, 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 na jesień czy na zimę.
Twoim zdaniem Fury jest w stanie zagrozić Władimirowi?
Na pewno ma dobre warunki, dobre warunki. Będzie tak samo, jakby ta walka odbyła się w Anglii przed jego publicznością, będzie to jakaś kolejna dla niego kolejna motywacja, że będzie musiał się naprawdę e, pokazać z dobrej strony. E, tak jak już wspomniałem, każdy zawodnik, który wychodzi do, do Kliczki, ma jakiś plan na niego. E, wszyscy mogą oglądać jego walki, jego treningi, e, wie, wie co, co robi, jak boksuje. Każdy z nas ma, ma plan, ale później wchodzą do tego ringu po pierwszej rundzie już ten plan, tak naprawdę się zapomina o tym planie. Trzeba, trzeba walczyć o, o tak naprawdę o przetrwanie. Eee, naprawdę jest bardzo, na, na dzień dzisiejszy jest, jest mocnym zawodnikiem. Myślę, że, że jest poza zasięgiem kogokolwiek jeszcze na dzień dzisiejszy.